No siemanko byczki malinowe, na samym początku losujemy sobie dwóch, kurczę, dwie osóbki, które wygrają skina, tylko 14 komentarzy było pod ostatnim odcinkiem, więc jak widzicie naprawdę opłaca się wpadać na moje odcinki, no bo, no kurczę, zobaczcie, jaką macie ogromną szansę na zgarnięcie skinów. No i mamy dwóch zwycięzców, gratulacje dla was i zapraszam was do kolejnego odcinka. Także siemano, z tej strony Wero, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Na samym początku macie oczywiście skinka do zgarnięcia, łapka w górę, subek, komentarz, jeżeli chcecie sobie zgarnąć skinka. Pamiętajcie, wpisując sobie tutaj oto kodzik WEROETY, macie 10% do depozytu, ale to co w sumie was pewnie będzie bardziej interesować, to to, że macie masę skinów do zgarnięcia. No i w sumie widzę, że ta Hyperbestia nie została wylosowana za 108 ziko, więc po prostu zrobimy sobie taki myczek, że co wydropi ze skrzynki Luxurious, leci po prostu dla was na konkursik. Może będzie to coś lepszego niż tamta AWP, takie odnowionko, bo nie mogę więcej wstawić, że tak powiem, skinów, bo maksymalnie jest 10, więc taka meczka myślę, że spodoba wam się bardziej. I kurde, dajmy sobie, słuchajcie, też 8 ziko, niech będzie, ktoś sobie wpłaci, kurczę, 8 ziko i sobie zgarnie meczkę, oczywiście dla chętnych może sobie zgarniecie jakieś fajne skinki. A my w dzisiejszym materiale, widzowie, lecimy sobie ze skrzyniami. No i co byśmy chcieli w dzisiejszym materiale sobie na sam początek otworzyć? Szczerze mówiąc, powiem wam, że dawno nie próbowaliśmy czegoś mocniejszego na sam początek, więc skrzyneczka Whole Case niech sobie wleci, no i zobaczymy, czy się opłacało, czy się nie opłacało i już wiemy, no, że Charmik będzie słabym trafem, ale do 3 razy sztuka. Najwyżej będziemy dzisiaj, kurczę, na początku odcinku niezadowoleni odcinka. Sloterek Factory New, chociaż więc Factory New jak najbardziej spoczko. No i teraz jakiś fajny trafik jeszcze na sam koniec. Nie, to jest bejcik, to by było więcej warte. Patch Hole'a jest warty bardzo mało, ale ten Holding Down, no byłby warty pięknie, więc taki bejcik, słuchajcie, można powiedzieć. No dobra, no to lecimy ze skrzyniami. No i co? Może dzisiaj byśmy sobie zagrali? O proszę bardzo, Frosty Bite Case, nowa skrzyneczka została dodana, więc 8 razy tą nową skrzyneczkę na 3 graczy, standardowy trybek. No przetestujemy sobie tą nową skrzynkę, słuchajcie, skoro taka skrzyneczka Frostbite Case wyszła, no to może coś ładnego nam tutaj wyleci, jakiś fajny skinek, no tego sobie oczywiście życzymy, więc proszę Państwa, standardowy trybek, zaczynamy, no i Gloczek tutaj zdecydowanie największą rolę odgrywa na razie, bo bot Emilii bardzo ładnego skina trafi i drugi Gloczek dla bota Emiliego, widzowie, więc no powiem wam, że zaczyna to się fatalnie dla nas, ale może dla nas coś niesamowitego też dropnie, no na razie słuchajcie, te Gloczki tylko moim rywalom dropią, więc no tak nie może być, tak nie może być, widzowie, zobaczcie, co tu się dzieje, same Gloki dla moich rywali, a dla nas niestety nic, to są takie zimowe skiny, jak widzę, no wyleciał Gloczek, ale mój rywal też trafił Gloczka, no więc strata jest no spora, ale jakby coś mocnego, mocarnego tutaj nam wyleciało, no to byłoby fajnie, a tu kolejny groczek dla bota Emiliego i powiem wam, że ta skrzynka jest naprawdę mocna. Powiem wam, że ta skrzynka jest naprawdę mocna, no i będzie ją się opłacało robić w battlach, będzie ją się opłacało robić w battlach.
Tak jak widzę, no to są ciekawe skiny, zobaczcie, no jest piękna wygrana w battlu, niestety nie dla nas to prawda, no ale spróbujemy sobie jeszcze raz tą Frostbite case'kę zrobić, tylko sobie zrobimy no ją na boost modzie 5 skrzyneczek, 5 skrzyneczek, no i fajnie by było, jakbyśmy coś zgarnęli na tym batelku, no bo ostatnio farcik nam nie sprzyja, ostatnio farcik nam nie sprzyja, więc tak, bierzemy sobie kosteczki, pyk, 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 Bod Adrian, Bodisamu, no i sprawdzamy, no i sprawdzamy, proszę Państwa, no i sprawdzamy, czy coś ładnego tutaj wydropi, no <laughs> rękawice, ale niestety nie dla nas, no rękawice Case Hardened niestety nie dla nas, no ale liczymy na to, że dla nas też coś ładnego wydropi, a tutaj kobaltowy, kurczę, digielek leci również nie dla nas, więc na razie po prostu pech, na razie po prostu pech, ale dwie skrzynki jeszcze są, więc nie ma co tutaj jeszcze płakać, no ale teraz to już jest co płakać, zobaczcie, na underdogu byśmy wygrali dwie bitwy, na underdogu byśmy zgarnęli sobie dwie bitwy, no tak to te dwie bitwy przegrywamy niestety. No i co, no ostatnia próba, no niestety dzisiejszy odcinek będzie prawdopodobnie nieudany, jak tak to się zakończy. No dobra, no spróbujmy. Trzech graczy, dobra, weźmy tego underdoga, no jak teraz bym na standardowym trybie zgarnął, no to się zdenerwuję, bo dwa razy zagraliśmy sobie ten standardowy tryb, nie siadło, dwa razy bym wygrał na underdogu, jak będzie teraz na odwrót, no to będzie po prostu, no będzie po prostu pech, będzie po prostu spory pech i zobaczmy, no zaczynamy ok, no bez szału, bez szału, ale moi rywale też bez szału, no i pewnie mi teraz Glock wyleci, tak? Zobaczcie, co się dzieje, nie wierzę, wzięliśmy standardowy tryb i od razu nam lecą dobre skiny, to jest, przepraszam, underdog, nie wierzę po prostu, ja w to po prostu nie wierzę, jakie to trzeba mieć pecha, ale spokojnie, spokojnie. Jeszcze jest potencjał na zgarnięcie tego, okej, Gloczek wyleciał jak najbardziej pięknie, jak najbardziej pięknie, no wyszliśmy na prowadzenie, oj, oj, dobrze, Guardian, spoko. No i teraz, proszę, jakiś gówniany skin dla nas, gówniany skin dla nas, gówniany, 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 dobra, mamy to, mamy to widzowie, mamy zgarnięcie, mamy zgarnięcie, proszę Państwa, pierwszy batelek zgarnięty na underdogu, no więc wreszcie ten underdog tutaj pokazał klasę, ale zmieniamy teraz i zagramy sobie jeszcze raz standardowy tryb, no muszę zgarnąć, kurczę, bateleczkę na tym standardowym trybie. No bo co, to tylko underdog by oddawał widzowie? No tak to nie może być, tak to nie może być. W takim razie bierzemy sobie tutaj pyk, kosteczki, bam, Bodemili, Bodisamu. No i sprawdzamy, no i sprawdzamy. Czwarty batelek na te skrzynki. Standardowy trybek sobie wleciał. Zaczynamy nie najgorzej, zaczynamy nie najgorzej, więc coś takiego, dobra, spoko, no ale ten USP-czek dla nas jakby wyleciał, byłoby pięknie, no a niestety Bodisamu sobie go zgarnę, no i kurczę, wszystko wskazuje na to, że pewnie znowu na underdogu byśmy to zgarnęli, ale spokojnie, spokojnie, bo jeszcze dwie skrzynki zostały, spokojnie, bo jeszcze dwie skrzynki wygrały, zostały i kobaltowy digielek wyleciał dla mojego rywala i nic już nas tutaj nie uratuje, no nie wiem, to jest po prostu pech, znowu na underdogu byśmy zgarnęli, widzowie, sam underdog dzisiaj oddaje, sam underdog dzisiaj oddaje, więc no źle dobieramy tryby, no dobra, ale co, no spróbujemy, no spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy jeszcze raz. Czterech graczy, standardowy tryb. No czterech graczy, no proszę. Proszę chociaż o jednego bateleczka na tym standardowym trybie dla nas. No fajnie by było, jakbyśmy sobie zgarnęli tego standardowego batelka wreszcie. No zobaczmy, zobaczmy, proszę ja ciebie. Standardzik, standardzik, standardzik i nic ciekawego dla nikogo, więc nie ma co na razie płakać.
No dawaj, rękawice. Nie, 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 po prostu to jest niemożliwe. To jest niemożliwe po prostu, widzowie, zobaczcie, znowu najgorsze skiny nam dropią. No daj, daj, no kurde, jak to się dzieje po prostu? Jak to się po prostu dzieje? To jest po prostu naprawdę niemożliwe, nie? No patrzcie to. Samo gówno dla nas. Znowu na underdogu byśmy to zgarnęli pewnie, tak? Nie, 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 nie wierzę to. Nie wierzę w to. Na underdogu. Słuchajcie, wszystkie battle, które zagralibyśmy na underdogu, dzisiaj zgarnęliśmy. No, źle dzisiaj dobraliśmy te tryby. Źle dzisiaj dobraliśmy te tryby. No dobra, weźmy sobie tą emeczkę jeszcze i weźmy sobie tego maczka. Pyk i co? No i spróbujemy sobie jeszcze jednego bateleczka zagrać i może nam się uda coś ciekawego ugrać, że tak powiem. No dobra, All Star Case 10 razy i słuchajcie co? Underdog? Underdożek czy nie underdożek? Dobra, underdog niech będzie. 4 gracze underdog. Teraz, no, nie no, musi być wreszcie ten standardowy, ale spróbujemy tego underdoga. Jak cały odcinek leci ten underdog, to może teraz też wyleci ten underdog i uda nam się go, kurde, no felek zgarnąć, że tak powiem. No i dobra. Okej, zaczynamy. No każdy, że tak powiem, słabo zaczął, więc tutaj nie ma co nic mówić. Tutaj dobrze, okej, no ale żadnej mocnej naklejki na razie nie ma, więc to mnie troszkę obawia, że zaraz ta mocna naklejka wleci dla nas, a my tutaj gramy na underdogu. Jak sami widzicie, okej, Astralis, no niestety Astralis, kurczę, coś tam warte jest. Każdy idzie web w web na razie. FaZe Clan Unfair będzie mało warte. Dobra, jest Tyloo, jest North, okej. No to teraz dla bota Emiliego, no niestety Navi nam leci, ale dobra, to Navi jest słabe, okej. No i North dla bota Michaela, więc spoko. Tutaj Pain, no dla nas Liquid, no jest potencjał na zgarnięcie Navi, nic nie warte niestety. No odlatuje nam ta wygrana, no bo Emili musi jakąś fajną wlepę trafić, no FaZe Clan będzie mało warte też, dla nas leci Pain. No dawaj, dawaj coś fajnego dla niego. Dobra, jest North dla niego, ale dla nas Stockholm, dobra, jest potencjał naprawdę fajny. Na zgarnięcie tego batelka, okej, jest Navi nasze, gówniane Navi, dobra. No i teraz, żeby nic mocnego nie trafić, będzie pięknie. Mamy, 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 widzowie, dzisiaj każdy underdog dzisiaj siada, nie? Każdy underdog dzisiaj siada, to jest po prostu niemożliwe. Dlatego ja teraz zrobię coś mocnego. Każdy underdog dzisiaj siada. Gramy standardowy tryb. Gramy standardowy tryb, musi ten standardowy tryb dzisiaj wylecieć. Kurczę, na tym batelku. Let's go. Kosteczki, bot Michael, bot Alex. No i sprawdzamy, sprawdzamy, proszę Państwa. Sprawdzamy, proszę Państwa, standardowy trybek. Ok, USP-czek będzie coś tam na pewno warto. Ok, Factory New jeszcze do tego wyleciał, więc bardzo przyjemnie. Cerberus dla nas dwóch. Ok, dla nas lepszy stan, jak najbardziej pięknie. Również Factory New, wreszcie jakieś fajne stany lecą, ok. Oj, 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 widzowie, po co ja tą ostatnią skrzynię dodawałem? Proszę! Przegramy to chyba. Nie, mamy, mamy. Standardowy trybek, widzowie, dobra. Jak tak ten odcinek kończę. Na szczęście udało się coś tam zgarnąć na sam koniec. Trzymajcie się, do zobaczyska, siemanderko, yo!